5 duetów. 5 kamperów. I jedna wymagająca trasa przez całą Polskę.
Jadą koty!
W tej temperaturze nie ma klimy, nie ma gdzie włożyć bagaży, bo nie ma bagażnika.
Ciśnij sprzęgło.
Jest wciśnięte.
Nie jest.
Przestań.
Jak gwiazdy internetu poradzą sobie w ekstremalnych sytuacjach? Weźcie jedną kulę i dowieźcie ją do celu, tracąc po drodze jak najmniej wody.
Nie, zobacz, co się dzieje, nie hamuj tak gwałtownie.
Ja mam trzymać kulę. To jest podporek, byku.
Uczestnicy mają do pokonania trasę z Helu w Bieszczady. Przed nimi setki kilometrów, przygoda życia i walka nawet o 100 tysięcy złotych.
Jedziemy z tym!
Jedna osoba będzie pompować, a druga wiosłować. Czeka was spływ tratwami.
Jedziemy z tym koksem! Dawaj! Zobacz, jaki basen!
Na dnie znajdziecie klucz, który pozwoli wam na otwarcie skrzynek.
Yes! Przeżyłyśmy to.
Jak influencerzy poradzą sobie z trudami wyprawy przez całą Polskę? Jedna osoba będzie prowadzić kampera z zasłoniętymi oczami.
Możesz jechać, możesz jechać.
A druga będzie nawigować, stojąc na zewnątrz auta.
Mogę zdjąć okulary?
Koniec!
Nie ma co się śmiać.
A to się nagle stało, czy tak stopniowo?
To będzie wielki test ich przyjaźni.
Możemy siebie nazwać przyjacielami. Ja muszę się pomodlić. Zobacz, jaki kościół.
Zapraszam na program, w którym przygody i emocje czekają za każdym zakrętem.
Ej! Byku! Raz, dwa!
Jajko na miękko? A jak się robi?
No nie żartuj.
Kamper się pali.
Przygotujcie się na ostre starcie internet kontra rzeczywistość. Albo, jak kto woli, podróż za jeden uśmiech prowadzącej.
Znacie mojego TikToka?
Tak!
Dobra, jesteście w moim teamie.
Chodźcie.
Musimy zrobić rekord.
Strategia jest taka, że...
Żeby przetrwać.
Kamper Polska. Musicie to zobaczyć.